Hi, my name is Joel Emil.
Hej, jestem Joel Emil, przewodni artysta w Respawn i nareszcie mogę wam pokazać statuetkę, którą dostaniecie wraz ze specjalnym wydaniem Titanfall.
I'm the lead artist at Respawn Entertainment, and finally, what I have in front of me here today is the actual statue you can get in the collector's edition of Titanfall. So when we set out to make the special edition, one of the concerns was, how big can we make this thing?
Jednym z pierwszych pytań a propos edycji kolekcjonerskiej było, jak duże to coś ma być.
And so we started out with 18 inches, but it kind of crept up a little higher.
Zaczęliśmy od 45 cm, ale troszeczkę nam podrósł.
He's almost pressing 20 inches with the pilot on the back.
Teraz mierzy 50 cm, wliczając pilota na plecach.
One of the things that we worked really hard towards in Titanfall is to make these Titans feel large, and to do that, we really had to make sure that the special edition statue was just, we had to get to the right scale to get the right amount of detail in the characters that are around the Titan.
W Titanfall mocno pracujemy nad tym, by ci tytani dawali wrażenie ogromnego rozmiaru. W tym celu musieliśmy się upewnić, by statuetka edycji specjalnej była w odpowiedniej skali, by uchwycić dość dużo szczegółów we wszystkich postaciach dookoła tytana.
The focus of the collector's edition was to ensure that we're kind of capturing the essence of Titanfall.
Celem edycji kolekcjonerskiej było uchwycić esencję Titanfall. A to nie jest statyczna gra, wszystko jest w ciągłym ruchu, stąd ta szalona poza, jakby tytan był w połowie biegu.
Titanfall is not a static game. It's a dynamic game. Things are always in motion. So we've got this really crazy pose where the Titan is almost in mid-run.
Pracowaliśmy też ciężko, by uchwycić cykl życia i ogólny zarys gry Titanfall w tej statuetce, więc możecie zobaczyć wszystkie elementy gry na ziemi, kontrolowane przez AI Grunty, tytana w biegu.
We worked really hard to capture the life cycle and the gameplay loop of Titanfall in the statue. And what you can see here is really, the elements of Titanfall. We've got the grunts on the ground, the AI grunts.
Pokazujemy tutaj też tę zabawę w kotka i myszkę.
We have a Titan, obviously he's mid-run.
Używając nieco wyobraźni, możecie pomyśleć, że ten tytan biegnie przez Angel City, a ten pilot właśnie na niego wskoczył i wykona rodeo, albo rozwali jego osłonę i załatwi sobie szybkie zabójstwo.
And what we've got here is the cat and mouse gameplay we're talking about, where you can kind of use your imagination a little bit and think that this Titan's running through Angel City, and this pilot has just leaped onto the Titan and is going to perform a rodeo or crack open his brain case and go for a quick kill that way. We're carrying stuff over from the game into this collector's edition right here is these ID lights that you're seeing on here.
Inny element z gry, który przenosimy do edycji kolekcjonerskiej, to chociażby te światła tutaj.
And in the world of Titanfall, we're kind of jumping into the future a bit, and soldiers and pilots in Titanfall have these ID lights, which is kind of a step into the next generation of what modern military has right now with IR reflectors and what they call sparkle tape.
W świecie gry przenosimy się nieco w przyszłość, a tam tytani mają te światełka identyfikujące, które niejako są ulepszeniem tego, z czego już teraz korzysta wojsko, z reflektorami podczerwieni i błyszczącą taśmą. W Titanfall dzięki hełmowi wirtualnej rzeczywistości postrzegasz światła swoich sojuszników jako niebieskie, a swoich wrogów jako czerwone.
And this just takes it to a whole new level where in Titanfall, your friendlies have that in your augmented reality headset, and you could see friendlies as blue, and you'll identify targets in the battlefield as red. It's battery operated.
Działa na baterię, tu na dole jest na nie pokrywka.
So we've got a battery pack on the base here. There's a rock that'll flip and close.
Całość działa na 3 bateriach AAA.
You reach up, there's 3 AAA batteries in there, and that's all it needs. We wanted to really, really up the ante and go big with this thing.
Chcieliśmy, żeby były one naprawdę wartościowe, więc poszliśmy na całość.
So we went with a limited run, and each one is individually numbered.
Nakład jest limitowany, a każda figurka ma unikalny numer.
Everybody at Respawn, art department, all departments, we're unbelievably excited about getting this out to the public and having everybody get a shot at getting their hands on this.
Wszyscy w Respawn niesamowicie ekscytowali się ujawnieniem tego szerszej publiczności, by każdy mógł się temu bliżej przyjrzeć. To nie jest zabawka do zjedzenia dla dzieci, ale mocna edycja kolekcjonerska dla prawdziwego kolekcjonera.
It's not something that you'd find in a kid's meal. It's definitely a collector's edition for the true collector. It's high-end, it's super awesome.
Nie możemy się doczekać, aż dostaniecie je w swoje ręce.
We can't wait for you guys to get your hands on it, and I would definitely advise reserving your copy as quickly as possible.
Zalecałbym zarezerwować sobie egzemplarz tak szybko, jak to tylko możliwe.